Pięć sposobów, jak Polacy radzili sobie bez lekarza. Ostatni sposób był najlepszy. Numer pięć. Cebula na wszystko. Ból ucha, katar, gorączka. Cebula była pierwszym lekarzem. Kroiło się ją do skarpety, na talerzyk obok łóżka albo robiło syrop z cukrem. Śmierdziało jak diabli, ale ludzie przysięgali, że działa szybciej niż apteka numer cztery. Bańki stawiane w domu. Nie trzeba było przychodni. Wystarczał alkohol, zapalona zapałka i trochę wprawy. Rodzice stawiali bańki dzieciom przy pierwszym kaszlu i wszyscy wierzyli, że wypala chorobę od środka. Pół Polski chodziło potem w fioletowych kółkach. Numer trzy. Gorąca woda i koc. Przeziębienie leczyło się poceniem. Butelka z wrzątkiem pod kołdrę, skarpety na nogi, herbata z cytryną i człowiek leżał jak w saunie. Miało wypocić chorobę i działało, zanim pomyślałeś o lekarzu. Numer dwa. Domowe nalewki na zdrowie. Nalewka z czosnku, z malin, z pigwy, alkohol plus owoce i już był lek. Starsi powtarzali, że kieliszek na noc otwiera drogi oddechowe lepiej niż połowa syropów. A czy działało? Pół Polski było przekonane, że tak. Numer jeden. Czosnek jako antybiotyk. To był król domowej medycyny. Jadło się go na surowo, w mleku, w kanapce, w herbacie. Wszystko jedno. Wszyscy wierzyli, że czosnek zabija każdy zarazek, zanim zdąży podejść pod drzwi.